Właśnie wysiadłem z pociągu, przyjechałem tutaj z Trójmiasta. Wchodzimy na nich, jakbym, jakbyś miał tyle wzrostu, kurwa. Jakbym był tak wysoki. Jakbyś był, to byś mógł mnie przekrzyczeć. To jest freestyle, przechodzi teraz na ulicę.
Tę mordę i dobrze już wiesz, że y, tutaj nie przejmuj się, dajemy sobie cześć, lecimy dalej!
Teraz ich rozkurwię. Budda mi dał siłę.
Chłopie, kurwa, wiesz co on nawija, stary?
Wiem, bo ja z nim nawijałem trzynaście lat temu.
Przestraszyłeś się mnie?
B O P! Zaczynamy to! Na jak?
Lecimy ten spontan, chociaż tak spontanicznie nie wyglądam, to dzisiaj te małe suczki pod sceną pociągam. Jest i mój partner, witamy.
Przyszły tutaj syny. Witamy vlog Wielkiej Bitwy o Południe. To jest wolan, na łyso by wyglądał cudnie. Nie chciał ogolić włosów, bo dwa tygodnie temu miał ślub ten ziom, więc teraz w internecie oficjalnie wszystkiego najlepszego. Dobry panie. Yo, yo. Właśnie wysiadłem z pociągu, przyjechałem tutaj z Trójmiasta. Jestem telewizja Rap Gwiazda. Jesteśmy tutaj z ziomalami, grubo najarani. Nie jeździmy Mercedesami, a windami towarowymi. Naprawdę ten plecak jest do mikrofonu? Co to jest, kurwa, siedemnasty wiek? Dawaj, dawaj, wchodzę w freestyle. Przyznaj się przed...
Kiedyś byłem, kurwa, w korkach piłkarskich, więc grałem w lankach. Nie ma problemu, sprawdzaj.
Brawo. Tym jointem w mordzie mam lepszą dykcję niż ty na swojej najnowszej płycie. Teraz ziomek popatrzy, jak się wpierdalam. Posłuchaj tego. To jest technologia z wieku siedemnastego. Co to kurwa jest? Mikrofon i plecak? O co chodzi, dzieciak? To jest druga wojna.
To dokumentujecie, mój drogi.
Co dokumentujemy, kurwa? No, a familiada. Co dokumentujemy, kurwa?
No.
Co się dokumentuje? Uwaga!
Wesele. Wesele.
czterdzieści. Powodzenia.
Dealer dobrych emocji, żegnamy vloga, bo musimy się skupić, a zasady sztuk walki zabraniają zabierania energii duszy teraz przez kamerę, także yy, widzimy się.
Widzimy się, yo, na przebitkach.
I never let nobody with no motion try to hold me. I'm a O G, and that's the old me, the way I'm sitting nowadays. I ja myślałem, że teraz, kurwa, się już wpierdalamy na mikrofon, nie?
Wpierdolimy się, wpierdolimy się.
No nie wiem, no to jak coś, to nie moja wina.
<laughs>
Jak K S W is fucking joke. Bob, what's going on? What's going from my ass? I shit with the Bob. I shit with the Bob.
O, zaczynamy, zaczynamy.
What's going on?
Chodźmy zobaczyć, co tam się kurwa dzieje.
The organization?
Kurwa, po co pytałem w ogóle?
Jak oceniasz?
Kurwa, mocny styl ma.
Czekamy dalej, zaraz drugi.
Gość jest z epoki jeansu kopanego.
Ten nie oglądał, nigdy nie oglądał. Ryba wchodzi i mówi, gdzie siedzimy, kurwa, gdzie siedzimy?
Epoka jeansu kopanego.
Drugim jurorem Bitwy o Południe będzie też mistrz W B W i mistrz, kurwa, wszystkiego! Koro!
Kurwa, czego można było się spodziewać, stary? Patriotic, kurwa, na bluzie, masakra. Jak zawsze to samo.
No i nasz trzeci juror, Rodzynek, mistrz niczego co prawda, natomiast zajebisty gość i zajebisty stand-uper, zróbcie przeogromny, przejebany hałas Daniel Miło!
E, typowy ubiór stand-upera, stary. Jak, jak sobie losujesz ciuchy, to jak miałby być stand-uper ciuch i losujesz, tak, tak wyglądasz, tak jesteś ubrany. A, to my jesteśmy na końcu! O kurwa, no to dobra, chuj. Zobaczymy. Trzeba iść po Lanka, muszę go, muszę go wziąć, sorry. Dobra, panowie, plan na bitwę jest taki.
Wchodzimy na nich, jakbym, jakbyś miał tyle wzrostu, kurwa. Jakbym był tak wysoki. Polish Latino King nowy, z kolan.
Latino Gang, Hip Hop Gang. Pukuś, kurwa, wszedł na scenę i wydał dziwny dźwięk.
Jakbyś, kurwa, miał największą energię we wszechświecie na chwilę tą właśnie.
Jak Galactus.
Musisz im pokazać, dlaczego ludzie powstali na ziemi, jak Galactus.
Dobra, ściągam maskę i pokazuję swoją prawdziwą twarz.
Jestem bramkarz. Nie, ty jesteś bramkarz, bo tańczysz pajac, bo tańczysz pajacyka, kurwa. O, no. Skąd masz tego? Mówię, że nie ma nic. Nie, dziękuję.
Słodkiego. Skąd masz tego?
Nigdy nie trać nadziei na to, że nie ma nic słodkiego. Sirius, jaka to jest planeta? Jowisz, tak? Czy Saturn? Syrius?
Syriusz to jest chłopie gwiazda.
Syriusz. Syriusz? Syriusz to gwiazda, to oko Horusa. O co chodzi z tym? To mnie porusza. To jest jakaś ziomek epopeja. My wchodzimy, no i się kurwa cała scena zmienia. Ostatni joint najarany. Dzisiaj będzie tu rozkurwiany. Nie jeden raperzyna zakłamany. Będzie po prostu rozpierdalany. Wpadł tu lany, lany, nany, wolan i żoli. Jędrys też pewnie kogoś rozpierdoli. Tutaj piękne pianino. Jakbym mógł, to byłbym pił wino sobie z dziewczyną gdzieś w ciepłych krajach, ale teraz w Polsce rozpierdalam. Razem z Wolanem sobie smażę i robimy bekę z marzeń. Typów, co przyjechali tu ze Śląska albo z Wielkopolski, z innych miast, bo tytuł zostaje w Krakowie.
To jest kurwa mordo nasz czas. Lanek i Wolan wychodzą na scenę i kurwa zmielą Pukusia na raz. Ej.
Dobra, jesteśmy już gotowi, już nie trzeba ten. Powiem ci szczerze, że nie wiedziałem, że twój tata to policjant był. Ale jesteś w porządku.
Jak ty jesteś?
Nie wiedziałem, że jesteś ulicznikiem.
Ja nie jestem ulicznikiem, chociaż streetwearowcem jestem.
Okej.
No.
Kibicujesz chłopakom?
Kibicuję, no. Bo dzisiaj moi ludzie wygrywają bardzo dużo pieniędzy.
Ja, ale- ale komu? A.
Wszyscy to moi ludzie.
Dobra, dobra, no tak. No, tak jest, no.
Czy, czy pieniążki dla nas, y, duet Hip Hop i kurwa, to jest real talk.
A rozjebiecie?
No chłopie, kurwa, wiesz co on nawija, stary?
Wiem, bo ja z nim nawijałem trzynaście lat temu.
No to jest przejebane, stary.
On mnie...
Ziomka ostatnio wspominałem, byliśmy u niego w mieszkaniu na klipie. Fajny ziomek.
Tego, co cię...
Montażysta.
Co cię uczył bity robić? Pamiętasz, w Tarnowie był coś takiego?
Lanek, dawaj.
A chuj te szlugi, stary, ja mam bit od Lanka.
Bit od Lanka, ref od Reda, idę dalej niż do nieba.
Kurwa, niech on przyjdzie już. Lanek! Lanek!
Jak emocje?
Samo życie, dobrze jest.
Powodzonka panowie, no nie?
Będzie dobrze, kurwa.
Spokojnie.
Jedziemy z
Pozdrawiamy teraz F M M A i Koziołka! Yo, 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 yo! Na początku trzeba się przywitać, się wasza klasa! Przedstawiam Pokój Babici, pies Pueblosa i pies Białasa, kurwa! Ja pierdolę!
Hał, hał! Przestraszyłeś się mnie?
Jeszcze wy.
Dobra, kurwa, robię wam tutaj nierząd. Kiedyś hotel Mafia, teraz schronisko dla bezdomnych zwierząt. Ej, yo, to za twoje maniury. Widoczna z każdej strony, tak jak Pałac Kultury. Yo!
Obrażasz sokoła i gadasz bzdury! Wpierdalam ci się w wejście! Mam wyjebane w te jebane wejścia!
Ej, ty bez kitu chyba masz, kurwa, autyzm! Yo!
A ty bez kitu chyba walisz dopalacze! A jak zobaczy to twój szef jutro, to zmienisz kurwo pracę!
Dobra, zamknij mordę jebany cwelu! A to jest każda kurwa nowa płyta S B M-u!
Yo!
Yo, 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 yo! Kiedyś zjarałem białasem solarem i zamknij mordę! Teraz jest kurwa Nypel i młody Kordel!
I tak, kurwa, kończymy cię, Biku! S B M, Stowarzyszenie Byłych Muzyków.
Przejście, przejście, przejście!
Yo, yo! Cała sala ręce w górę, teraz jest Hip Hop! Pokażemy kurwa co to jest dziwko! Yo, yo! Lanek się tu wpierdala, to jest ten wybrany! On tu przyszedł obsrany, dlatego jest kryształem naćpany! I w tym jebanym dresie ledwo oddycha. Ja tu się wpierdalam, Lanek nie policjant. Co ty myślałeś, kurwa, że mnie rozjebiesz w Adidasie? Jesteś kurwa boomerem, jakbyś był na naszej klasie. A ja jestem kurwa w wyższej klasie, bo mam wyższą od ciebie kurwo tolerancję. I to ja mam rację, jakbym podbił Polskę i Francję. Więc Pukuś zamykasz ryja, to jest Lanek S B Mafija!
Yo, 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 yo!
Wolan, Wolan, Wolan! Wiesz, że cię kocham, ale skończył ci się czas.
Ja, kurwa!
Ty, ty, czekaj, czekaj, czekaj! Ale oni to pisali dwa miesiące, nie?
Lanek, przedstawię ci ich! To jest Flip i Flap! Miał być wcześniej koziołek, ale Pukuś go zjadł. Co jest kurwa grane?
Ała!
Ej stary, już jest pozamiatane! I to jest tak, fajnie sobie na bicie seplenisz ziomuś! Co jest w wini? Przecież miałeś zostać w pokoju! No
A na końcu będzie opcja nara! Pakuj ci wasa pod pachę i wypierdala!
O kurwa!
Co to jest, kurwa? To są pancze? Uciekł! Uciekł obsrany! A... Ja pierdolę!
Lanek! Lanek, powiem ci tak, to są kurwa pancze. Zróbcie hałas!
Tak jest!
Wielki res. Dzięki. Szarał dla Lanka, zróbcie hałas dla Lanka i Wolana!
I zróbcie wielki hałas dla Babinciego i Pukusia! Mam nadzieję, że pójdzie na siłownię i zmieni swoje życie na dobre, elo!
Dobra, jedziemy dalej z tym kabaretem.
Mówiłem kurwa Lankowi, że Pukuś się napali w chuj.
No, no. Ja to nie słyszałem, co on mówi, kurwa, bo ten S B M...
Zostałeś kurwa zastrzelony, kurwa, oficjalnie, ale było dobrze, walczyłeś.
No kurwa, jakiś O S B M pisankę to jest mocny punch, kurwa.
Jak jesteś tak ubrany, to znaczy, że jesteś silny.
No, wiadomo. Ale nie, ale ty, no, no dobrze wybrnąłeś, wiesz co
Wszystko było super, super.
Pukuś miał dużo czasu, żeby się przygotować.
chodzi. Tak.
Tutaj, tutaj?
Nie, Pukuś, ile się przygotowywałeś?
Ale wiesz, ja, ja dobrze freestyluję, jeszcze nie raz się rozkurwię.
No jasne, jasne. <laughs>
Bo ty nie jesteś drugim białasem, tylko ostatnim białasem, kurwa.
O kur... Mocne, mocne.
Marianna, ogarnij to fajnie, tylko żebyś nie pomylił swojej Marianny z Marianną Schreiber. Teraz to ogarnę, ja gram koncert jak Ariana Grande. Twoja panna idzie ze mną do K F C, dostaje grander, to wszystko grande.
Twoje wersy słabe.
Takie wielkie, ej. Twoje wersje są piękne, są strasznie cienkie. Cienkie jak pizza, gdy zamawiam, bo chcę coś jeść.
Dobra, czekaj, kurwa, chwila. Rozjebię Mila i stąd zawijam. Polski freestyle dla Lanka to jest do rozjebania na jeden strzał. Jak, jak bity były do rozjebania ziomek na jeden takt. Ja po prostu tu nie wchodzę, tylko się wpierdalam. Za rok chciałbym grać na roztańczony narodowy.
To jest typowy...
Się wpierdalam tam. Typowy wers, oczywiście, jestem zwykłym populistą, polski freestyle mam w piździe, więc zbytnio go nie oglądam. Żartuję, jestem fanem, oglądam do jointa.
Ja też jestem twoim fanem, ale muszę ci wpierdolić, bo tak się robi, kiedy jesteś najlepszym wolnostylowcem z Polski.
Ja nie twoim, tylko freestylu.
Nie ma problemu, byku.
O, jakbyś był, to byś mógł mnie przekrzyczeć.
Wyciągnij wnioski.
To jest freestyle, przechodzi teraz na ulicę.
Ja jestem...
Freestyle uliczny, street freestyle.
Jego rozjebać w rapsach to jest chwila. Wiecie dlaczego? Bo nie rozjebie z Wrocławia typowy Sebastian Mila. Okej, dokładnie sprawdź, kurwa. I napierdalam, wiesz to. Łapiesz pęto, bo strzelam gola jak Mila Niemcom. Jedna chwila i się moje nawiki wkręcą. Co jest grane, chciałeś być jak Enson, ale jesteś takim typem, który zaraz w gardle będzie miał moje mięso.
Rzucam wersy pęto. Ej, ty tu trzymasz takie tempo, dobrze to wiesz, że to jest mój rok.
Jak w gardle twoje
Jestem metalem jak Marilyn
Ja ci powiem, że z tym mięsem to naprawdę było zdrowe. Będzie miał mięso, szkoda kurwa, że surowe.
Cały czas rymujesz do tego w gardle często. Jak chcesz, to chodź, zrobię ci dziecko.
Na mięsko widać, że masz kurwa niezłe chęci.
Z lekkim obrzydzeniem.
Uważaj, bo on swoje mięsko w twojej dupie uwędzi.
To mi się kojarzy kurwa z więzieniem. Nigdy tam nie byłem i się nie wybieram, ale jedyne co wiem, że ona jest mi bliżej i się rozbiera. Już sobie wyobrażam, co będzie, gdy wrócę do mojego domu i ściągnę ty.
Kiedy mówisz, że zrobisz mi dziecko, to zrozumieć to jest trudne, bo nie wiem kurwa, czy mnie zaciążysz, czy wyruchasz moją córkę. Dokładnie sprawdź, ziomalu, kurwa, napierdalam, mam rozkminę. Lanek, jak miałem pięćdziesiąt lat tu byłem i jestem pedofilem. O, dokładnie tak, rzucam punchline'ami. Jestem Lanek, mam pięćdziesiąt lat, jestem producentem, lubię nagrywać z małolatami. Dokładnie to tak, sprawdź, kurwa, napierdalam, w sumie daję ci dziś kosę. Dobra, już nie będę ci gadał o tym Nikosiu, ale wiesz dlaczego jesteś największym głąbem?
Nagrywasz z małolatami, jedną rzecz chciałbym powiedzieć, kurwa, no.
Już zapomniałem, bo nie masz punchline.
Bo kiedy miał w Szczecinie walkę Filipik z Tombem, to byłeś za Tombem. Jesteś kurwa to...
A wiesz po czym poznać prawdziwą cipkę? Ziomek był na tej walce za Filipkiem.
Pozdrawiam fanów duetu Hip and Hop.
Wolan, ta czwóreczka ostatnia dojeba, dojebana generalnie.
Wolan, Wolan, killerek największy.
Killerek, panowie, a chciałem tylko przedstawić tutaj panom, że powiedzcie mi, jak w ogóle czujecie to i czy się boicie, bo generalnie po eliminacjach będziemy ze sobą walczyć i mam pytanie, jak się do tego w ogóle, jakie jest wasze podejście do tego?
Sraliśmy już dzisiaj sześć razy.
Mhm.
Jak się dowiedzieliśmy, że wychodzicie, to sraliśmy jeszcze dziewięć.
Okej.
No ja mam tylko, że Lanek to jest szyja po francusku, nie? I to jest jedyne, co, co mam.
No, okej.
No.
Czyli Kruczek też mógłby mieć taką ksywę, ma strasznie długą szyję jak nabija, nie wiem, czy to zauważyliście.
Chuj ma długą szyję, no jak Ronaldo na tym memie, co do sędziego się drze, nie?
Chciałem wam tylko coś powiedzieć, nie zdradzę wam tego, ale jest to mega ciekawa rzecz, bo ja generalnie nigdy pisanek żadnych nie pisałem, jebać takie rzeczy oczywiście, tylko,
Oczywiście, że tak.
Tak, tak.
tylko hip-hop. Yy, powiem wam tak, w notatniku zapisałem się dziewięć pisanek podczas jak jechałem w taksówce tutaj, bo Pueblo, znaczy Lanek mówi, nie piszę pisanek, mówię, kurwa, może coś napiszę. Nic nie, nic nie wykorzystałem niestety na bitwie, ale mam jedną pisankę w ogóle przygotowaną na rechę.
O!
Nie wiem czemu, tak jakoś mi weszło, ale nie przeczytam wam jej nigdy, ponieważ jeśli nie wyjdę z eliminacji, nie, chociaż barżu nie będzie, ta pisanka przepadnie i ja ją zabieram do grobu.
Ej, tu coś wymyślimy zaraz jakąś rzecz.
O nie, nie.
Tak.
Kurwa. Dajemy sobie cześć i lecimy dalej.
Lecimy dalej! Zawsze uśmiechnięty jak Matty Cash, widzisz tę mordę i dobrze już wiesz, że...
Widzisz tę mordę i dobrze już wiesz, że y, tutaj nie przejmuj się, dajemy sobie cześć, lecimy dalej. Kurwa, człowieku, to jest hip-hop.
Zadowoleni?
No tak średnio, no chcieliśmy zrobić takie show w swoim stylu, że tak powiem.
Ale powiem wam, że stylówki spoko, ale ty się wpierdalałeś wtedy, kiedy nie trzeba było.
No bo tak.
Nie znałeś zasad.
No bo ma, to jest duet hip-hop, to jest duet hip-hop, w hip-hopie nie ma zasad, właśnie opiera się na braku zasad.
Nie przeczytałeś briefu. Naprawdę?
Tak, jest czystą energią.
Kurda, a ja tak zawsze właśnie myślałem, że hip-hop ma zasady.
A, a możesz mi tak dawać energię, dasz mi tak energię? Teraz ich rozkurwię! Budda mi dał siłę!
Jak, jak otworzył!
Możesz iść.
Czakry. Dziękuję, no to teraz patrz.
Ale zostaw.
Podpinał i każdy...
Ja chcę trochę jak, jak skrytykować, że kurwa to było chujowe, że nie punczę do was, tylko do S B M-u, no to jakby to nic, zero, wiesz o co chodzi, że w sensie coś za mało kreatywnie.
No tak, no ale przynajmniej się wjebałem mu w słowo, kurwa.
Tak.
I kurwa, to jest, jeśli to jest prawdziwy rap, to to kurwa chuj.
Tak powiedziałeś?
No i chuj. Ale z chillwasem mocno.
Nie no, jeśli inaczej, inaczej, jeśli to jest prawdziwy freestyle, że on pisał kurwa te, ale dobrze, że mefedronu przynajmniej nie bierze, bo byłem pewny, że bierze.
No jebanie. Co? Do. No.
Widzowie, dziękuję wam za ten wieczór, polecam Bob wszystkim fanom freestylu, mniej pisanek, więcej tego żywiołu takiego energetycznego.
Dokładnie.
Wiem, że na mojej fali powstanie teraz wielu freestyle'owców, którzy będą rozpierdalali, a raczej na fali Abrama Montany. Teraz siła Nowej Huty i Krakowa została połączona i w imię dobrej, połączonej Wielkiej Polski siła jest złożona, po to tu byliśmy. Szaran też jest spoko ziomek.
I dokładnie.
Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam Wolana, on mnie tu zaprosił.
Pozdro.
To jest w sumie wina jego i Szarana, że yy, Pucuś teraz będzie kurwa w finale i wygra wam to bitwę kurwa. Idę, bo mnie dobre ziomki wołają.
Pozdro. W kontakcie.